Wojciech Szczęsny, znany polski bramkarz, ostatnio zrobił dużo szumu w świecie sportu swoją decyzją o powrocie z emerytury i dołączeniu do zespołu F C Barcelony. Jego życie prywatne, choć pełne szczęśliwych chwil jako mąż i ojciec, skrywa też bardziej złożone relacje rodzinne, szczególnie z rodzicami. Wojciech od dawna nie utrzymuje kontaktów ze swoim ojcem, Maciejem Szczęsnym, który również był bramkarzem i który w przeszłości publicznie krytykował grę syna. Nie są znane konkretne przyczyny ich konfliktu, ale powszechnie uważa się, że to Wojciech podjął decyzję o zerwaniu stosunków. Ta sytuacja rzuca cień na obraz Wojciecha jako publicznej postaci, pokazując, że sukces zawodowy nie zawsze idzie w parze z harmonią w życiu osobistym. Co do relacji Wojciecha z matką, Alicją Szczęsną, informacje są znacznie mniej dostępne. Wydaje się, że Wojciech nie dzieli się publicznie szczegółami swojego życia rodzinnego poza swoim bezpośrednim otoczeniem, skupiając się na swojej karierze i rodzinie, którą stworzył z Mariną. Mimo tych wyzwań osobistych, Wojciech Szczęsny nadal cieszy się ogromnym uznaniem na arenie międzynarodowej, zarówno jako utalentowany sportowiec, jak i oddany ojciec i mąż. Jego przeprowadzka do Hiszpanii wraz z rodziną, by dołączyć do Barcelony i współpracować z takimi gwiazdami jak Robert Lewandowski, jest kolejnym krokiem w jego imponującej karierze sportowej i świadczy o niezachwianej determinacji Szczęsnego, by kontynuować rozwój mimo przeszkód prywatnych. Maciej Szczęsny w rozmowie z Przeglądem Sportowym wyraził zdziwienie i smutek z powodu braku kontaktu z synem, wspominając, że miał z nim super relację przez dwadzieścia cztery lata. Rozmawialiśmy po każdym jego meczu. Wystawa fotograficzna zorganizowana przez Macieja mogła być próbą nawiązania kontaktu, jednak Wojciech nie odpowiedział na zaproszenie ani nie pojawił się na wernisażu. Maciej w wywiadzie powiedział, że mój syn nie utrzymuje ze mną kontaktów, więc nawet nie wiem, czy w ogóle wie, że robię wystawę. A gdyby nawet wiedział, to nie przyszłoby mi do głowy, by psuć mu terminarz, pewnie ma jakąś sesję do gali lub Vivy. Z kolei Wojciech Szczęsny w rozmowie z kwartalnikiem sportowym jasno stwierdził, że ich relacja praktycznie nie istnieje, mówiąc, relacji w ogóle nie ma, więc ciężko mi ją nazwać trudną. Wbrew pozorom, w tej sytuacji jest prosta. Nie bawię się w publiczne tłumaczenie. Dlaczego tak jest, bo czuję, że nie mam się z czego tłumaczyć. Są takie rzeczy, które zostają w rodzinie, nawet jeśli tej relacji nie ma.
Wojciech Szczęsny, nowy bramkarz F C Barcelony, ma bardzo bliską relację ze swoją matką, Alicją Szczęsną, która odegrała kluczową rolę w jego wychowaniu oraz rozwoju sportowym. W przeciwieństwie do skomplikowanych relacji z ojcem, Wojciech utrzymuje ciepłe stosunki z matką, co jest ważnym wsparciem w jego życiu. Alicja Szczęsna, samodzielnie wychowując Wojciecha i jego brata Jana, stanęła przed wieloma wyzwaniami, zwłaszcza po rozpadzie małżeństwa. Jak wspominała w wywiadzie dla Wysokich Obcasów, obowiązki wychowawcze spoczęły głównie na niej, szczególnie że jej mąż, z uwagi na swoją karierę sportową, rzadko bywał w domu. Tata, siłą rzeczy, nawet jakby chciał, nie mógł się tymi dziećmi zająć. Grał w Łodzi, potem w Krakowie, a my mieszkaliśmy w Warszawie. Bywało tak, że przez dwa miesiące nie widział się z chłopcami. Wszystko było na mojej głowie, mówiła Alicja Szczęsna. Wychowanie synów w duchu sportowym było dla Alicji Szczęsnej naturalnym wyborem, biorąc pod uwagę jej własne doświadczenia jako wyczynowej piłkarki ręcznej. To ona wprowadziła chłopców w świat sportu, co miało znaczący wpływ na ich przyszłość. Nie mogłam inaczej wychować synów. Bez sportu. Geny sportowe odziedziczyli po obojgu rodzicach. Ja od dziesięciu roku życia trenowałem sport wyczynowo, był on stale obecny w moim życiu. Maciek trenował piłkę nożną, a ja piłkę ręczną, dlatego Wojtek tak dobrze kopie i łapie, dodała w rozmowie z Wysokimi Obcasami. W swoim emocjonalnym poście Wojciech Szczęsny stwierdził, mówią, że za każdym sukcesem mężczyzny stoi kochająca kobieta, za moimi sukcesami stoją dwie. Obie najwspanialsze, obie najpiękniejsze, obie najkochańsze. Dwa największe skarby. Dwie najlepsze mamy na świecie. Wszystkiego dobrego z okazji waszego święta. To wyraźny dowód na to, jak bardzo ceni on rolę swojej matki oraz innych kluczowych kobiet w jego życiu, w osiągnięciu swoich życiowych i sportowych sukcesów. Z kolei Alicja Szczęsna, reagując na zakończenie kariery reprezentacyjnej swojego syna, również wyraziła swoje emocje i dumę za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jej słowa, synu, każdy twój mecz z orzełkiem na piersi to dla mnie wyjątkowe emocje, ogromna radość i duma. Jestem szczęśliwa, że przez piętnaście lat stałeś w bramce reprezentacji Polski i godnie reprezentowałeś nasz kraj. Dla mnie każdy mecz z tych osiemdziesięciu czterech, które spędziłeś na boisku przez te lata, był wyjątkowy i pełny wzruszeń, odzwierciedlają głębokie emocje i przywiązanie, jakie matka ma do osiągnięć swojego syna. Te wzajemne wyrazy uznania i wsparcia pokazują, jak istotna jest rodzinna więź w życiu sportowców, nawet na tak wysokim poziomie konkurencji.
Alicja Szczęsna, poprzez swoje wychowanie i wsparcie, miała bezpośredni wpływ na formowanie się charakteru i kariery Wojciecha, a ich relacja pozostaje źródłem inspiracji i wzajemnej dumy.